Firmy wprowadzają coraz więcej, można to nazwać utrudnień dla warsztatu.
Jedno urządzenie, które nie tylko diagnozuje samochód, ale także jakby sprawdza w swojej bazie danych, czy taka naprawa, czy taka usterka gdzieś kiedyś na świecie się zdarzyła.
Każda tablica kalibracyjna nie jest naszą własnością, my musimy prawa do niej wykupić u producenta pojazdu.
To będzie duże wyzwanie dla warsztatów niezależnych.
Takie no leciwe pojazdy w granicach dwudziestu lat znikną.
Dzień dobry, witam w MotoFocus T V. Nasz dzisiejszy temat odcinka to przyszłość warsztatów samochodowych. I ja wiem, że teraz pewnie niektórzy z Was pomyśleli sobie, że ach, będzie tu pewnie jakieś bajdurzenie, wróżbiarstwo, no bo jak przyszłość, to pewnie jakaś daleka, zresztą co oni tam mogą wiedzieć w tym Motofocusie, ale gwarantuję Wam, że z moim dzisiejszym gościem będziemy na propos tej przyszłości opierać się tylko na twardych danych rynkowych i na analizie trendów. A ta przyszłość, którą będziemy omawiać, to nie będzie wcale przyszłość daleka, tylko ta czyhająca tuż za rogiem. Moim gościem jest Marcin Rozner z firmy HELLA. Dzień dobry, Marcinie, cieszę się, że w końcu udało mi się ściągnąć Ciebie do naszego studia.
Mi jest bardzo miło, dziękuję.
No cóż, nie przedłużamy, wsiadamy do tego DeLoreana i lecimy w przyszłość warsztatów samochodowych. Marcinie, jak wczoraj przygotowywałem się do tego naszego programu, to zastanawiałem się, czy w ostatniej chwili nie zmienić tytułu z warsztat przyszłości na warsztat teraźniejszości. Bo zauważ, że już w dzisiejszych pojazdach, tych, które obecnie wyjeżdżają z fabryk, mamy mnóstwo takich systemów, które można nadal uznać z perspektywy warsztatu niezależnego za nowinki. Mamy A D A S, czyli te systemy wsparcia kierowcy, wiadomo, hybrydowe, elektryczne układy napędowe, ale też reflektory L E D można uznać za pewną nowość, systemy brake by wire, części, które wymagają adaptacji kodowania. Pewnie coś jeszcze byś dodał do tej listy.
No, takich części jest dużo. Kodowanie w coraz większej ilości elementów jest niezbędne. Zatem
To są już sprawy na teraz, prawda? Coś, co
i to są sprawy na teraz. Też trzeba pamiętać, że nasz park maszynowy nie jest najnowszy. W związku z tym też patrzymy, co będzie potrzebne, natomiast no, średnia wieku jest około czternastu lat, tak realnie patrząc, więc możemy wypowiadać się o przyszłości, która jest teraźniejszością oryginału, a do warsztatów tak naprawdę trafi za kilka, kilkanaście lat.
rzeczywiście tego tytułu nie zmieniamy.
<laughs> Nie zmieniamy.
Ale powiedz mi, jak będzie w takim razie wyglądać diagnostyka takich systemów w warsztatach niezależnych w przyszłości? Wydaje mi się, że to jest chyba główne wyzwanie dla rynku. I czy niezależni dostawcy, no tacy jak Twoja firma, będą w stanie tym warsztatom odpowiednie narzędzia diagnostyczne dostarczyć?
E, oczywiście. <laughs> Wynika, <laughs> wynika to choćby ze współpracy e, takich firm jak HELLA z oryginalnym wyposażeniem.
Ale jakieś szczegóły.
E, jakby nie, jakby nie patrzeć, HELLA, tak naprawdę jeszcze nasza firma matka Forvia, to jest w dziewięćdziesięciu pięciu procentach oryginalne wyposażenie. W związku z tym z tymi firmami mamy codziennie kontakt. I korzystając z, iz-, z ich baz danych, z ich informacji, które są udostępnione, budujemy nasz software w urządzeniach diagnostycznych. Oczywiście firmy wprowadzają coraz więcej, można to nazwać utrudnień dla warsztatu, natomiast jest to też kwestia zabezpieczenia, bo nie każdy może zrobić wszystko dobrze. I pewna kontrola nad tym, jak głęboko się wchodzi do e, oprogramowania pojazdu, jest niezbędna.
Okej, ale nie ukrywam, że Ciebie zaprosiłem do odcinka na ten właśnie temat, ponieważ miałem okazję być na pewnym wydarzeniu z Hellą, czyli HELLA InnoVision. Tam były właśnie takie koncepty dotyczące przyszłości i pokazaliście tam takie rozwiązanie diagnostyczne, które no, wygląda właśnie jak, futurystycznie dosyć. Czyli że jedno urządzenie, które nie tylko diagnozuje samochód, ale także jakby sprawdza w swojej bazie danych, czy taka naprawa, czy taka usterka gdzieś kiedyś na świecie się zdarzyła. Podaje jakieś wskazówki dla mechanika. Przy okazji tam jeszcze można było zamawiać części. Czy to jest rozwiązanie, które faktycznie wejdzie w życie niebawem?
To rozwiązanie już weszło w życie. W Megamax X od zeszłego roku jest dostępna sztuczna inteligencja, która wspiera diagnozowanie.
Mhm.
Bazuje to, tak jak powiedziałeś, na usterkach, na naprawach dokonanych, zdiagnozowanych przez to urządzenie. W związku z tym codziennie ta baza rośnie. Tu mówimy oczywiście już o milionach em, danych, które, które spłynęły i na podstawie tych danych urządzenie samo diagnozuje, oczywiście samo nie naprawi, no bo ono może tylko pokazać, że w jakimś procencie jest spodziewana ta usterka. Natomiast rzeczywiście to bardzo pomaga i przyspiesza. No, pomijam to, że e, sczytuję wszystkie dane z samochodu, już nie trzeba nic wbijać, tylko momentalnie urządzenie wie, z jakim samochodem ma do czynienia, robi skan, widzi, jakie są błędy i momentalnie stara się zdiagnozować jak najlepiej, e, pokazując co może być uszkodzone.
Okej, i to jest rozwiązanie, które także na polskim rynku jest dostępne? Jest jakieś zainteresowanie warsztatów, czy jeszcze pracujecie nad tym?
To jest, to jest, to jest standard y, przy aktualizacji naszego urządzenia, więc to od którejś już tam wersji, w tej chwili już nie pamiętam której wersji e, oprogramowania, każdy, kto ma nasze urządzenie Megamax X, może z tego korzystać. Nie trzeba za to nic dopłacać, to jest po prostu standard.
Okej, czyli to może być coś, co ułatwi diagnostykę aut w przyszłości. Jest jeszcze jeden taki trend, który często pojawia się w kontekście rozmów na temat trendów. Telematyka. Telematyka w pojazdach, ale także w warsztatach samochodowych. To nie jest temat w ogóle nowy, bo ja pamiętam, że z dziesięć lat temu albo i więcej pojawiły się takie propozycje. Konkretnie wtedy to producenci niezależni, czyli producenci części czy wyposażenia warsztatowego, oferowali coś na zasadzie takiego wtyku, który się wciskało w gniazdo O B D i on tam miał kartę SIM i łączył się, teoretycznie miało to służyć do łączenia samochodu z warsztatem, żeby warsztat miał podgląd no, na przykład przebiegu, żeby móc zapraszać na wymianę oleju, ale także kodów usterek z samochodu, żeby można było zaprosić na naprawę, czy wstępnie już zdiagnozować auto jeszcze na trasie. Ale mam wrażenie, że to się za bardzo na rynku nie przyjęło, że nie ma wielu warsztatów, które z tej opcji skorzystały. Czy to po prostu było za wcześnie i jest na to jeszcze pole, czy już samochody, które dzisiaj wychodzą z fabryk, które mają już telematykę jakby wbudowaną, no to, no to nie będą jakby podatne na to, żeby stosować to rozwiązanie.
No więc właśnie, nie przyjęło się jednocześnie, tak jak powiedziałeś, nowe samochody mają to, tak? Jeżdżę takim samochodem, który no nie dosyć, że komunikuje się ze mną non-stop, robiąc upgrade'y, to komunikuje się również z, z komputerem centralnym, który, który właśnie zaprasza na przegląd i, i jakiekolwiek usterki z autoryzowanym serwisem.
Ale z autoryzowanym serwisem.
Wydaje mi się, bo tutaj nie, nie ukrywam, że bardzo nie zgłębiłem tego tematu, ze względu na to, że my też tego tak naprawdę nie oferujemy i tak naprawdę na rynku to troszeczkę zginęło.
Mhm.
Wydaje mi się, że tu jest sprawa prawna, RODO, ponieważ jakakolwiek diagnostyka powoduje to, że dokładnie wiadomo, gdzie jesteśmy, z jaką prędkością jedziemy, co się dzieje z samochodem i można wnioskować w związku z tym z nami. I teraz, jeżeli my zgadzamy się, podpisując umowę, kupując samochód na pewną dozę tej telematyki, która jest wbudowana, to z takim niezależnym trzeba by było takie umowy podpisywać. Teraz z jednym warsztatem, z kilkoma warsztatami. Sądzę, że tu jest pewna blokada i sądzę, że niewielu z nas by tak naprawdę chciało oddać te dane w ręce To troszeczkę niewiadome.
Okej, no ale to jest, rozmawiamy o przyszłości warsztatów samochodowych, czyli najlepiej dla warsztatów samochodowych niezależnych byłoby, żeby uwolnić tę telematykę, żeby warsztaty niezależne zyskały dostęp do tej, do tych systemów telematycznych producentów pojazdów, żeby można było po prostu obsługiwać te samochody i też, żeby klient, czyli kierowca, miał wybór, czy pojedzie do warsztatu autoryzowanego, czy warsztatu niezależnego, który zna i lubi.
E, tak jak powiedziałem, ja sądzę, że najbardziej za tym kryje się sprawa prawna i RODO, bo jeżeli warsztat miałby dostęp do takich danych o samochodzie, to użytkownik tego pojazdu powinien wyrazić zgodę, że on to może mieć, czyli musiałaby być jakakolwiek forma umowy zawarta.
Zobaczmy, w którym kierunku to pójdzie. Kolejna rzecz, o której chcę z Tobą porozmawiać, to systemy A D A S. To już jest na pewno bliższe Twojej firmie, bo mocno się angażujecie, czyli systemy wsparcia kierowcy. W dwa tysiące trzydziestym roku powyżej połowy samochodów będzie miało na pokładzie systemy A D A S. To nie są dane, które ja sobie wyczytałem z sufitu, tylko podane właśnie podczas wydarzenia HELLA Innovision, które zapamiętałem.
Tak jest.
Być może wy sobie to właśnie z sufitu wzięliście, ale to się okaże już niebawem, bo to już za pięć lat ma być. Ponad połowa, a obecnie warsztaty jakoś sam, nie widzę, żeby garnęły się szczególnie do tego, żeby wykonywać kalibrację A D A S. Argumenty z komentarzy pod artykułami na motofocus kropka p l. Drogie są te zestawy. Klienci, którzy do nas przyjeżdżają, nawet jak mają rozkalibrowane A D A S-y, to mówią, że a nie róbcie tego, kupili auto powypadkowe sprowadzone z zagranicy, w poprzednim aucie nie mieliśmy tego, nie potrzebujemy. I co, jak byś na to odpowiedział?
Tak, to jest, to jest temat rzeczywiście ostatnich lat, dosyć e, mocno dyskutowany i omawiany. E, tak, tych samochodów oczywiście będzie bardzo dużo, ponieważ w tej chwili samochody nowe muszą mieć bodajże pięć chyba systemów jako, jako minimum na, na pokładzie, w związku z tym utrzymanie w linii, pre-crash i tak dalej, i tak dalej. Są to systemy, które, które muszą być na, na pokładzie i to po prostu trzeba kalibrować. Dlaczego nie ma tego pędu, żeby te urządzenia mieć na pokładzie warsztatu? Na pewno jest to kwestia finansowa, ponieważ te ścianki, nazywając, no bo to tak wygląda, nie są tanie. Natomiast to w większości wynika z, um, nie z naszej zachłanności, że chcemy na tym zarobić jakieś nie wiadomo jakie procenty.
No właśnie, o to chciałem.
Natomiast to jest kwestia, że każda tablica kalibracyjna nie jest naszą własnością. My musimy prawa do niej wykupić u producenta pojazdu. W związku z tym my musimy zapłacić za licencję, która oczywiście nie jest tania, no bo tamta strona raczej chce zarobić.
Oczywiście.
Um, wiadomo też, że no, zbudowanie samego urządzenia to troszeczkę zajmuje, nie jest takie, nie jest takie proste.
W związku z tym ten koszt jest znaczący. Z drugiej strony kalibracja nie jest usługą bardzo tanią. Wynika to właśnie z inwestycji w sprzęt i wynika to z tego, że nie jest taka szeroka na rynku, nie jest tak dostępna. W związku z tym pewną blokadą na pewno wejścia dla warsztatu jest cena urządzenia. Nadal się odwołam do rynku pojazdów, który mamy, który jest jeszcze średnio nie tak mocno wyposażony w systemy A D A S, chociaż no, tak naprawdę systemy, samochody sprzed dwa tysiące dziesiątego roku już miały troszkę tych systemów.
Nie.
Wiadomo, że to nie jest ich bardzo dużo, natomiast oczywiście każdy rok powoduje gwałtowne przyspieszenie tej, tej linii pokazującej ilość systemów A D A S w pojeździe.
Ale wydaje mi się, że tutaj musi się coś zmienić w mentalności samych kierowców, właścicieli pojazdów, być może także w ich portfelach, skoro to jest usługa nietania, dlatego że no jeżeli oni dzisiaj niekoniecznie muszą mieć te systemy sprawne, żeby się dobrze czuć w swoim samochodzie, to to może się zmieni. Może to też kwestia edukacji, że to systemy bezpieczeństwa jednak są.
Oczywiście jest to kwestia edukacji, to jest dużo takich nagrań i spotkań będziemy musieli mieć, żeby też kierowcy to zrozumieli. Natomiast em, odwołam się jeszcze do tego pytania, które, które wcześniej zadałeś, a propos tego, że e, kierowcy nie kalibrują tego. E, systemy A D A S stety, niestety nie wyrzucają nam błędu na desce, jeżeli są nieskalibrowane, bo ten system nie wie, że nie jest skalibrowany. No kamera widzi to, co widzi. Jeżeli ona widzi krzywo, no to po prostu ona tak widzi, ona nie wie, że ona widzi krzywo. My jej mhm. przez kalibrację właśnie pokazujemy, jak powinna widzieć. Um, jeżeli te systemy odetniemy w ogóle, no to rzeczywiście problemu nie będzie, tak? Po prostu nie będą istniały. Natomiast jeżeli jeździmy z nieskalibrowanymi urządzeniami, to jest dopiero niebezpieczne i sam miałem tak naprawdę przypadek, który mnie bardzo zdziwił, jadąc na autostradzie i wchodząc w łuk, po prawej stronie miałem ciężarówkę, sam jechałem oczywiście delikatnie w łuku, natomiast no, pojazd widzi, że jadę prosto i delikatnie skręcam.
To jest dopiero niebezpieczne.
I w pewnym momencie e, krzyknął mi, żebym hamował, że jadę na przeszkodę. I teraz wyobraźmy sobie, że to było wyjątkowe wydarzenie, że teraz na każdym zakręcie on będzie widział, jeżeli jest skrzywiony, że jedziemy prosto w ciężarówkę. I wyobraźmy sobie, lecimy prawym, lewym pasem sto czterdzieści na godzinę ee, i nagle samochód hamuje. Gwałtownie. To nie jest to, że on zwalnia, tak? To jest hamowanie awaryjne. W związku z tym to może spowodować ogromne straty, ogromne problemy. E, a niestety no, Albo nie wiedzieliśmy, albo podeszliśmy do tego, że dobra, system nie używam, on nie musi być do końca sprawny, bo on mi jest niepotrzebny.
Więc być może to się zmieni, kiedy więcej kierowców zainteresuje się tym, jak te systemy działają, czy po prostu na własnym doświadczeniu nauczy się, że może lepiej byłoby, gdyby jednak te systemy w naszym aucie działały. Kolejna rzecz, jeśli chodzi o przyszłość warsztatów właśnie z punktu widzenia klientów, bo też czytałem taką analizę, że klienci warsztatów będą oczekiwać w najbliższym czasie tego od warsztatów niezależnych, bo wiadomo, każdy nie ma zbyt dużo wolnego czasu, wszyscy by chcieli załatwić w jednym miejscu najlepiej jak najwięcej. No i że klienci nie będą chcieli jeździć od warsztatu do warsztatu, mówią analizy, tylko będą chciały mieć to wszystko w jednym miejscu, wszystkie naprawy. To będzie duże wyzwanie dla warsztatów niezależnych, zwłaszcza że mówiło się w ostatnich latach, że sposobem na przetrwanie dla warsztatów wielu może być specjalizacja, powiedzmy w określonej grupie marek. No i co ty uważasz na ten temat? Że to jest y, jakieś rozwiązanie? Na przykład wyspecjalizujmy się w konkretnej marce, ale róbmy wszystko?
E, na pewno użytkownik pojazdu, zostawiając samochód w warsztacie, będzie chciał mieć zrobione wszystko od A do Z. Nie ma mowy, żeby tu jeździł, bo mu się zepsuł reflektor, tu pojedzie, bo musi zrobić kalibrację, a tu geometrię, a gdzie indziej jakikolwiek, nie wiem, problem elektroniczny.
Co?
To w ogóle nie wchodzi w grę. Em, tu już jest troszeczkę gdybanie, bo może się rozwinąć e, system lotny wspomagania warsztatów, czyli ktoś nie ma na przykład elektronika zaawansowanego, no bo w tej chwili no, wszystko w samochodzie jest z elektroniką, ale powiedzmy są systemy mniej czy bardziej zaawansowane i e, dzwoni do takiego specjalisty, który przyjeżdża do jego warsztatu i, i naprawia samochód. E, może być kwestia specjalizacji. I, e, to też jest już podejście indywidualne. Na pewno w większych ośrodkach miejskich taka specjalizacja jest możliwa, no bo na tym rogu będzie B M W, na tym Mercedes, a na innym będzie Kia. W mniejszych miejscowościach będzie to trudniejsze do zrobienia. Natomiast na pewno skomplikowanie samochodów rośnie, w związku z tym być alfą i omegą od już rzeczonej Kii po Mercedesa zaczyna się robić bardzo trudne.
Ale może to się także zmienić, bo w nowoczesnych samochodach producenci stawiają w większej mierze na modułowość, czyli że wymieniamy duże elementy, duże fragmenty jakie, samochodu, a nie zajmujemy się ich naprawą. To jest oczywiście coś, czym dotychczas aftermarket się martwił od tej drugiej strony, czyli jak właśnie ten moduł naprawić, żeby go nie wymieniać, bo jak wymienimy, to jest bardzo drogi. Ale wchodzą tutaj też jeszcze inne aspekty, na przykład połączenia cyfrowe. Wspomnieliśmy o systemach brake by wire, czyli ogólnie większa komplikacja, większa bariera do, dla firm, ale także firm produkujących części, bo będzie trudniej produkować taką część i wypuszczać ją na rynek.
Na pewno. Na pewno tak.
Modułowość pewna na pew- musi nastąpić, no bo, no bo nie da się wymienić już bardzo poszczególnych malutkich elementów tego systemu, e, ponieważ znowu będzie sprawa kodowania. E, Okaże się, że wymiana malutkiego, malutkiej części jest dużo bardziej kosztowna niż wymiana całego elementu, e, modułu. E, więc, więc w tą stronę, w tą stronę na pewno pójdziemy. E, Kodowanie, poznanie przez samochód tego modułu na pewno musi być. To, to w tej chwili nie ma, nie ma, nie ma dyskusji. To jest bardzo dużo wymagań właśnie przez, przez rozbudowane systemy, przez cyfryzację pojazdu. E, tutaj nie, nie, nie ma innej opcji. Skończy się już naprawa e, z użyciem klucza i śrubki.
No ale to, czy w takim razie dążymy do tego, że mechanicy w przyszłości będą wymieniaczami?
E,
Dzisiaj to jest określenie pejoratywne.
tak, tak, tak. Na pewno. To, to jest oczywiste. Nie da się tych modułów elektronicznych naprawić. To, to jest temat też bardzo mocno dyskusyjny. Są firmy naprawiające reflektory. Na przykład, jeżeli chodzi o takie właśnie rozbudowane moduły, gdzie mamy LEDowe reflektory, system dynamiczne, matrixowe i tak dalej, i tak dalej. Z punktu widzenia producentów to są elementy nierozbieralne. To nie są elementy do naprawy, ponieważ wymagają bardzo dużej precyzji. I to nie jest przewidziane. Natomiast oczywiście są firmy, które to robią.
No ale to są manufaktury całkowicie niezależne.
To są manufaktury. W związku z tym, no znowu mamy duży komponent, gdzie reflektor no, kojarzy nam się z, głównie ze źródłem światła, natomiast tak naprawdę w tej chwili jest to em, ogromne centrum dystrybucji światła sterowane przez potężne komputery. I tu mówimy już tylko i wyłącznie o samym reflektorze, gdzie to jest spięte jeszcze oczywiście z komputerem pojazdu, e, spięte z kamerą, z innymi czujnikami, żeby ta dystrybucja światła była e, odpowiednia do warunków.
Tak jest. Samochody ogólnie w Europie drożeją. Co prawda troszeczkę się to zmienia ze względu na ekspansję chińskich pojazdów, ale to może temat na inną rozmowę. No ale czy w związku z tym będzie tak, jak zapowiadają na przykład analitycy McKinsey'a, to znaczy, że średni wiek samochodu w Europie będzie cały czas wzrastał, rósł, no to też warsztaty niezależne powinny mieć no, coraz więcej pracy, no bo jeżeli będą auta coraz starsze, no to warsztaty będą miały więcej samochodów do obsługi, tylko obawiam się, że co będzie, jeżeli nie będą w stanie obsługiwać tych samochodów, które mają te systemy, o których mówiliśmy, ale one już wtedy, te samochody będą starsze.
Ale, mm, tak, na pewno pandemia zmieniła sporo, ponieważ ten car park się bardzo odmładzał w całej Europie. Pandemia odwróciła ten trend.
Więc zdecydowanie postarzały się mniej więcej o dwa lata w całej Europie te, te, te pojazdy się postarzały. I ten trend rzeczywiście jest, ponieważ no, system, systemy kosztują, to nie ma dyskusji, nawet jeżeli mówimy o masowej produkcji, to ilość czujników i różnego typu komponentów rośnie w pojeździe, w związku z tym te pojazdy stają się droższe. One będą się starzeć, w związku z tym starsze samochody będą pełne elektroniki. Jeżeli do tego dorzucimy jeszcze sprawy hybrydy, no bo już nie mówię o elektrykach, ale sprawy hybrydy, które... Hybryda jest bardzo fajnym rozwiązaniem, natomiast z punktu widzenia mechanika jest trudnym, bo tak jakby są dwa napędy w jeden wpięte. No i niestety to musi razem, razem pracować, co, co szczególnie w starszych samochodach okazuje się dosyć trudne. E, I tutaj, tutaj chyba już możemy sobie troszeczkę pogdybać. E, moim zdaniem e, rzeczywiście takie no, leciwe pojazdy w granicach dwudziestu lat znikną. To po prostu nie będzie zupełnie e, szansy, żeby to naprawić. Tak, tak, tak.
Opłacalnie naprawić.
To jest jakiekolwiek podejście do, do samochodu, tak naprawdę jakakolwiek diagnoza tego pojazdu będzie już kosztowała setki złotych. Wymiana jakiegokolwiek elementu, kolejne setki, się okaże, że bardzo prosta rzecz będzie nas kosztowała dwa trzy tysiące, gdzie wartość pojazdu będzie kilka tysięcy. Także
No to nie jest to szczególnie ekologiczna wizja z pewnego punktu widzenia.
na pewno nie.
No ale cóż,
No, między innymi właśnie choćby przez ekologię, gdzie budowa silnika stała się bardzo skomplikowana, przez ekologię następuje sporo problemów. Nie jestem przeciwnikiem ekologii, natomiast no, takie są realia, że samochody stały się bardzo mocno skomplikowane właśnie przez wymogi ekologiczne.
tak jest, więc to podsumowanie tego, tej całej ekologii w, w motoryzacji to jest też temat na zupełnie inne rozważania, być może kiedyś jeszcze, ale no czas nas nagli, Marcinie, bo ty, jak wiem, nie lubisz długich form <laughs> szczególnie, więc nie chciałbym, żebyś finalnie nie obejrzał nawet odcinka, w którym wziąłeś udział. Zatem pora kończyć. <laughs> Bardzo ci dziękuję za to, że przyszedłeś do naszego studia.
Bardzo dziękuję.
Miałem jeszcze zapisane, że w zasadzie w tym roku, jeśli dobrze sprawdziłem twój życiorys, to mija ci połowa twojego życia w motoryzacji. Czy naprawdę?
Eee, w zeszłym roku minęła połowa, w tym,
W ubiegłym. Czyli teraz jesteś już w motoryzacji dłużej niż poza motoryzacją.
dokładnie, no i w tym roku wybija mi dwudziestopięciolecie w tejże motoryzacji, więc chyba mogę powiedzieć, że już się gdzieś zaliczam do dinozaurów tejże branży.
Gratuluję Ci serdecznie i czekam na zaproszenie na imprezę rocznicową. A tymczasem, moi drodzy, niebawem kolejne odcinki MotoFocus T V, więc zostańcie z nami. Dziś już się żegnamy i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.